Koniec szesnasty, przełom szesnasty, siedemnasty wiek. Gdzieś tam druga żona. Pierwszą poznaliśmy tam, tu jest druga żona. Ona pokaże nam, jak ścierano, do tej pory właściwie, mm, gdzieniegdzie się zdarza, że ścierają, widzieliście w Swazilandzie, na kamieniu kukurydzę. E, to jest jedna rzecz, którą ja tutaj lubię. Ta kukurydza jest słodziutka, ona jest palona, oni potem ścierają i w dawnych czasach bushmeni wozili, nosili to w woreczkach przy pasie. Jeżeli na bush, w buszu gdzieś tam na stepach czy pustyni Karoo głodny był, nie miał jedzenia, jadł ten proszek zmielony, zapijał wodą, on pęczniał w żołądku i momentalnie się czułeś syty. Pokażę, jak to robi.
Nna ke sa utlwa a mpe re latswe fela. Eh, ha ha ba bue Dutch, ba bua Polish.
Oh.
So I Polish.
Weź daj rękę, skosztuj tego. To jest, to jest bardzo dobre, słodziutkie. I tak się je.
Ntho e ke utlwang wa tseba e one.
To jest, jest pie, pieczona kukurydza ścierana na kamieniu.
Ke kukuritsa. Kukuritsa ke
Dzisiaj będzie sesja niezła.
Jak skończycie robić zdjęcia drugiej żony, to zapraszam na.
Chyba dali tego samego co do podłogi.
Dziękuję.
Jak zauważyliście, wpływy już y, Europejczyków, Holendrzy się zaczęli pokazywać, y, wejścia okrągłe, y, w środku nawet meblościanka zrobiona z przyklejonej gliny. No i szyby się zaraz potem pokazały. Idziemy dalej zobaczyć, jak wygląda to. Ja tego nie podstawiałem tu. Kiedyś obróciłem miskę, bo ktoś pytał, skąd ona jest. Ja wiem, nie wiem, patrzę, Polska.
Tak trochę
Cepelia.
You see, for them it's very important they Polish. And the thing is from Poland. How come it comes here? Where did they come from? You don't know.
Fruit trading and
Trading, yeah. To związane jest wszystko z wymianą.
Dzięki. Dziękuję.
Dziewiątej mamy Wydział Architektury.
To może być
No tak.
Super to mają, co?